On tak napierdala.
Dawaj.
<laughs> Zaraźliwe jest.
Już można?
Tak.
Był atak z przodu, teraz jest atak z tyłu. Co jest ważne? Ważne jest, słuchajcie, żeby jak mamy broń po prawej stronie, nie odwracać się na prawą stronę, bo zobaczcie, jest to po prostu od razu dla mnie, dla atakującego, jeśli na wierzchu ewentualnie jak zobaczę pod kurtką, że coś jest, łatwo jest mi to po prostu złapać, nawet jak on będzie tu próbował się ze mną szarpać. Czyli zawsze na tą stronę się odwracamy, na którą nie mamy, czyli w tym przypadku na stronę prawą. No i słuchajcie, no to tak jak, co to ma? Co?
Tu nie ruszaj się, po co ci to?
No gdzie ten palec na język spustowy położyłeś?
O ty.
Przecież ja ci nic nie robię. Co ty taki nerwowy jesteś?
Do domu idź, do domu idź.
Ale gdzie mam do domu?
Mama cię woła. Już, szybciutko.
No o co ci chodzi?
Ty zima zapierdol mu, on jakiś jebnięty jest, kurwa.
No zapierdolę mu chyba.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Zapierdol mu, kurwa, mówię ci.
Obiecałem ludziom, że nie będę bluźnił na filmach. I nie pozwalasz mi.
Tak jest.
Odłóż, proszę, odłóż tą broń.
A uprzejmie proszę.
O, proszę, odłóż tą broń.
Nie mogę. Nie, stój!
<laughs>
A nie! Jest na filmie, kurwa!
No dobra, no co ty, buch, buchem.
Widzieliście, jak trzeba cały czas myśleć. Zamiast nacisnąć, <laughs> a zamiast nacisnąć, to zrobił stój.
Ale buch, buch był dobry.
Aczkolwiek w tym dystansie być może to mogłoby zagrać.
Na czas był trochę chyba. Tak, chyba tak. Ale...
<laughs> No i tyle.
Dobra, Riddick, jedź już do domu. Dzięki, kurwa, już, już.
Ble, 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 ble.
Dzięki, dzięki, kurwa.
Ble, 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 ble.